Tereny zielone na tarnobrzeskim osiedlu Przywiśle zostaną zagospodarowane. Władze miasta i radni przeznaczyli na ten cel dziewięćset tysięcy złotych. Zarezerwowane w budżecie miasta pieniądze na rewitalizację Przywiśla pochodzą z Funduszu Inwestycji Samorządowych. Dzięki nim mające już sześćdziesiąt lat osiedle trochę się zmieni, zgodnie z potrzebami mieszkańców.
Zarząd osiedla przeprowadzał ankietę i mieszkańcy wskazywali, czego by oczekiwali na tym terenie.
Swoją opinię wyraziło dwustu trzydziestu trzech mieszkańców. Biorąc pod uwagę ich zdanie i oczekiwania, zarząd osiedla opracował obecną koncepcję zagospodarowania Przywiśla. Co zmieni się na tym terenie?
Mają tam powstać tereny rekreacyjne, takie do wypoczynku. Od Lasku Bolońskiego aż przez po przeprawę promową. Będzie odnowiona infrastruktura ścieżek rowerowych, chodników, nowe oświetlenie ławki, zagospodarowanie kamiennego kręgu przy cmentarzu. Będzie wzbogacone tak koncepcyjnie, tak jak, jak mieszkańcy też oczekują. Być może fontanna, może tężnie, na pewno boisko do piłki siatkowej, plażowej, do koszykówki.
Dodatkowo planowane jest założenie ogrodu różanego, wykonanie sprawnościowego toru przeszkód, montaż sensorycznego placu zabaw, stanowiska do obsługi rowerów, czy na przykład zainstalowanie toalety parkowej. Oczywiście teren zostanie uzupełniony nowymi nasadzeniami zieleni.
Środki są zabezpieczone, te dziewięćset tysięcy złotych i będziemy zlecać koncep- opracowanie koncepcji dla tych potrzeb wskazanych przez mieszkańców. I po uzgodnieniu koncepcji z zarządem, z mieszkańcami, na podstawie tej koncepcji będzie opracowany projekt.